Mówisz, dobrze, bo się zgadzam z tobą, bo kurwa każdy potrafi porobić zakazy do ciężarówek. Godzinowe i te zakazy wyprzedzania. Ale widzisz, że przez ciężarówki to nie masz kurwa ani korka, ani nic. Ja bym proponował zdjąć w ciężarówkach ograniczniki prędkości, by było wszystko dobrze.
Nie, nie, bo to by było, kurwa, tak jakbyś se przystawił lufę yy, odbezpieczoną, wiesz, do, do skroni. Chłopie, pozabijalibyśmy się. A to wystarczy tylko zakaz dla, dla osobówek wprowadzić w odpowiednich godzinach.
Z tą lufą przesadziłeś, a od miesiąca mi się tak zrobiło, że nie mam ogranicznika i czasami się przydaje.
Tak, ale to widocznie masz trochę oleju w głowie, bo większość z nas, zwłaszcza młodych, kurwa, ma braki olejowe i wiesz, jakby nie było kagańca, to by urwanie dupy było na drogach.
No to by wszystko jeździło tak jak Ruski, tylko gwizdek i rura.
Litwin, dokładnie.
Nie no, u nas jeszcze zostaje to, że inspekcja ci przejrzy z miesiąca tarczki, zobaczy parę razy setka przegięta i dziękujemy, jest ała.
Tak, to by kurwa wtedy, wiesz, licznik miał wyłączyć. No wiadomo, o co chodzi.
Wiadomo, wiadomo, można gumkę założyć.
Klima to da się odłączyć.
Zielony na przykład w poniedziałki ma zakaz całkowity, czerwony we wtorki, tak w koło Macieju, gdzie jaki by był luz, kurwa.
Wiesz, że osobówki to jak w Indiach święte krowy.
No to może ktoś się dostać do miejscowości Lubice. Tak to ja dobrze. Dlatego ja jeżdżę tym i tym, ale byś się pomylił. I te, i P K S-y tak samo.
Warszawa się kierować.
Nie gadajcie tak, że osobówki, a czasami jak was załadują powyżej dwadzieścia cztery, to to jak się ciągnięta? Ciągniemy się, bo kurwa osobówka nas zablokowała i hamujemy ostro i potem się ciągniemy. I tak to wygląda, bracie. Zawsze ktoś jest winny, a ja ci mogę już powiedziałem, kto jest winny.
A czy fotoradar kurwa z osobówki?
Dokładnie, mimo że można jechać siedemdziesiąt, nie? Ale był radar, z którego gołębie wylatują, ale jest radar, kurwa.
Kierunek na
Za dużo przeżywasz. Przeżywam, rozwijam dyskusję, żeby nie było smutno.
Gadanie, bo obniżasz sobie ciśnienie.
Nie zdziw się, jak zaraz znajdzie się jakiś inteligent, nie zakłócaj czy coś takiego, bo on się kurwa nie może dowiedzieć, jak dojechać do domu.
Poczekaj, zaraz się znajdzie.
Tak, też tak może być.
Nie wywołuj wilka z lasu!
Sorry.
Ale tą Tatrą żeś się wydostał na tą piętnastkę do Torunia i bujaj ją, kolego, bujaj, bo zobacz, co się dzieje za tobą, kurwa mać.
Odjeżdżają, bo odjeżdżają na, na, na centrum, tam na, jak lecą na to, tam, tam, no, nie, do znaczenia.
Wiem, że ty masz na godzinę i zaraz skończysz i masz to w dupie, ale ja mam akord.
Nie, dzisiaj tym razem nas blokuje P K S, jakiś autosas, kurwa, na Toruń. Leci jak normalnie jak poparzony, dlatego ma takie tempo chore.
Przeklinać tak trochę.
A tym też by się przydało tam zrobić, kurwa, sprostowanie trochę tych godzin. Widzisz, te wszystkie prywatne firmy mają busiki, to przypierdzielają z Brodnicy praktycznie do Torunia, to tam w pół godzinki doleci. A te kurde półtorej godziny się wloką.
Za godzinę płaconej, dlatego pierdoli to w czapkę. A tak jak mówi, zrobić tam porządek, yy, to, to, to by chodzili jak zegarki. Albo po prostu yy, zdjąć im normy, bo oni też przez normy tak pomału jeżdżą.
A wiesz, z drugiej strony, jak ja bym miał jechać, załóżmy z Brodnicy do Torunia busem w pół godziny, a praktycznie za, za te same pieniądze P K S-em w półtorej godziny czy tam w godzinę, to ja bym pierdzielił się w tym P K S-ie tam kisić. Tylko lepiej faktycznie dać tam nawet więcej kasy, a przeskoczyć raz, dwa. A i zaś się dziwić, że P K S-y upadają w Polsce.
Ładnie, a jak widzi w lusterku chuj, że taki korek zorganizował, to mógłby zjechać kurwa na przystanek i socha puścić i by było хорошо, nie?
No, ale pół godziny z Brodnicy do Torunia dolecieć, to już by w drugą trasę nie pojechał, się rozleciał całkiem.
Raz, a dwa, to oni mają taki rozkład jazdy tak zrobiony, że nie był, żeby nie przekraczać pięćdziesiąt na godzinę. Jak wiesz, on odjedzie babci z przystanku dwie minuty wcześniej, to on mu premię zabiorą.
Tak.
A znalazł się już jakiś inteligent.
Zlekaliście, kurwa.
No i mówi chłopcu, pojadę szybciej i co? I zabiorą pieniądze, ja sobie naganę dostaję.
Da, jedź tam na te wakacje i się zamknij.
Ty kurwa kim jesteś, baranie łbie jebany? Zamknij się chamie, idź se kurwa do nie wiem gdzie i nie, nie wyzywaj, bo myśmy zaraz nie zaczęli się wyzywać.
Tam synek to cię zrobił, zapomniał udusić, zamknij tą pizdę, ci powiedziałem, kurwa, bo zaczyna wszystkich wkurwiać.
Słuchaj, dupku, yy, powiem ci tylko tyle. W osobówce to nie powinno być radia, a jeśli używasz, to po prostu głową też ruszaj, nie tylko wa warawi.
Ale od coś to ty, kolego, nie dyskutuj z nim, bo on ma tam samo gówno, jak może tym ruszyć?
Radio i niech nie słuchają, bo kiedyś, tak jak mówił kolega, było tylko w ciężarówce radio, bo to potrzebne do pracy. A wy się kurwa od radarów yy, migacie.
Też używa pracy, a teraz ma wakacje i nie musi słuchać, jak ktoś myśli.
Koleżanka, co jedzie na wakacje, to się cieszy, że dzisiaj jest czwartek, nie piątek, bo jutro jest gorzej na radiu.
Wam to radio potrzebne, żeby szefa kroić chyba i rezerwę sprzedawać, co? Cwaniaczki.
A zgadnij, co cię to gówno obchodzi.
Kurwa, sam kurwa wołasz na radio i kurwa buntujesz ludzi, bo ty nie chcesz kurwa kupić paliwa normalnie.
Tylko od ciężarówek chcesz kupić, kurwa, te nadwyżki niby. Baranie niestrzyżony z osobówek.
Gadaliśmy, gadaliśmy, nikomu nie przeszkadzała, wyrwał się jakiś kurwa barani łeb wakacyjny.
Tak to jest, no musimy to, że tak powiem, przemilczeć, uczcić jego pierdolenie minutą ciszy i pracujemy dalej, chłopy. A oni niech jadą w pizdu na te plaże chore.
Ty kolego nieraz.
Tyś musiałeś mieć zezwolenie na ciężarówce i miałeś radio legalnie, a teraz każda kurwa i złodziej ma za radio.
Jak będzie zakaz używania, wolna Polska. W powodach takie zaczną ciężarówek
Zrobią zakaz używania w ciężarówkach najprawdopodobniej.
Polska demokracja, każdy ma prawo do wszystkiego. Tak, musiał psychotesty robić, bo to wiesz, połowa to się nie nadaje.
Jeszcze do tych zezwoleń na radio psychotesty wprowadzić.
O, trochę przeszkolić tych na ciężarówkę, to też by się przydało.
No już mamy psychotesty, kurwa baranie jest.
Dokładnie, dokładnie, kolego.